Witam wszystkich na moim kanale. Tak jak w tytule, dzisiaj będzie o kryzysie w budowlance. Powiem mniej więcej Wam, jak to wygląda u mnie ze zleceniami, czy jest ich więcej, czy mniej, czy jest duży spadek. Stali widzowie mojego kanału na pewno już zauważyli, że dwa miesiące temu taki materiał się na moim kanale już pokazał, ale minęło sporo czasu i dlatego powiem Wam, jak to, jak to jest w moim odczuciu, czy zauważyłem duży spadek, jeżeli chodzi o zlecenia. Tak samo mam kilku znajomych, którzy się zajmują wykończeniówką, czy też mają firmy budowlane jakieś większe, zatrudniają na przykład powyżej dziesięciu osób. <clears throat> Przepraszam. I po prostu Wam powiem, jak to wygląda, czy jest duże zainteresowanie, mniejsze i tak dalej. Tak jak mówię, dwa miesiące temu nagrywałem pierwszy film o tym, trochę wyświetleń pewnie było, pisaliście w komentarzach, że z jednej strony to dobrze, że budowlanka pada, bo niektórzy już nie wiedzieli, ile, ma, ma, ile mają brać za te usługi i tak dalej, że nie dotrzymali, nie, nie dotrzymywali terminów, po prostu nie odzwaniali, nie przychodzili na wyceny. No po części no jest trochę w tym racji, bo niektórzy naprawdę zawyżali te ceny razy trzy, razy cztery. Tak jak wiecie, ja mam <clears throat> ja mam cały czas praktycznie te same ceny. No może pół roku temu trochę delikatnie je podniosłem, ale to nie jest jakiś duży, duży, duży wzrost. Zresztą możecie sobie poczytać w komentarzach, jeżeli macie, yy, może macie chwilę czasu, obejrzyjcie sobie filmy, bo ostatnio też kilka filmów na moim kanale się pokazało z wycenami, jak to, jak to wygląda, za co ile biorę, za gładzie, czy też za sufity podwieszane i tak dalej. I tak większość osób z Was w komentarzach pisze, że nie ma tych cen jakichś wysokich, dlatego zapraszam do dyskusji pod każdym filmem, nigdy komentarzy nie, nie usuwam, chyba że naprawdę yy, tam jakieś są wyzwiska i tak dalej, no wiadomo, że zawsze ktoś się znajdzie, no to wiadomo, że takie komentarze będę usuwał, ale jeżeli ktoś pisze, że jestem drogi i tak dalej, to po prostu albo nie odpisuję na takie komentarze, albo odpisuję po prostu i to jest wasze zdanie po prostu, po co są te komentarze i zawsze, a druga sprawa, że każdy dodany komentarz też właśnie zwiększa ten zasięg tych wszystkich moich filmów, tak. Dobra, teraz jeżeli chodzi o ilość zleceń, średnio tak w tygodniu, <clears throat> przepraszam, średnio w tygodniu mam jakieś dwa trzy zapytania o remont. No wiadomo, że wszystkie wyceny nie, nie, nie przychodzą. Tak samo jeżeli chodzi o wyceny, to też yy, możecie zobaczyć, że jest, jest czasami pojawiają się takie filmy na moim kanale, ile, ile, na ile wyceniam robotę łazienkę. Wiadomo, że wiadomo, nie, nie wszystkie, nie wszystkie wyceny przychodzą nie tylko z tego względu, że ktoś powie, że jestem drogi, po prostu no niektórzy klienci czy inwestorzy, inwestorzy po prostu nie wiedzą, co ile kosztuje i jak ktoś na przykład powie, że za generalny remont yy, powiedzmy mieszkania, jak ktoś chce trzydzieści albo czterdzieści tysięcy, no to są, to są, niby to są duże pieniądze, ale ktoś sobie przemyśli, za co on chce tyle pieniędzy, a na przykład się okaże, że to jest łazienka do generalnego remontu, trzeba wszystkie ściany zrywać, skrobać, sufity podwieszone, elektryka nowa czy hydraulika, no to jest masa, masa pracy i to nie jest tydzień, dwa, że ktoś wam powie, że tyle zarobił. Tak samo jak niektórzy mówią, że ja tam akurat w to nie wierzę, że tam bierze mieszkanie całe i w miesiąc czasu wykańcza sam pod klucz, tak, jeżeli, i, a tym bardziej, że powie, że to jest generalny remont, że podłogi zrywał, futryny wyrywał, nowe drzwi stawiał. Nie, nie jest po prostu to możliwe.
Dużo klientów, że dużo inwestorów też tak na, nakręca trochę inwestorów, bo powiedzą, że panie, to ja to w miesiąc zrobię, bo na przykład klient powie, że dobra, zgadzam się na tą cenę, ale ja chcę się za maks miesiąc czy półtorej wprowadzić. Mówię, nie, będzie pro-, nie będzie problemu, na pewno zdążymy. No i wtedy różne cyrki wychodzą, no bo już on, ten wykonawca już na chwilę obecną wie, że nie jest w stanie zrobić tego w miesiąc czasu, tylko po prostu bierze to, żeby mieć robotę. No wiadomo, że każdy na jakiś swój sposób kombinuje. Ja od razu mówię, że działam sam, jeżeli to jest remont bardzo duży czy generalny, to mówię, że na przykład minimum dwa albo i nawet trzy miesiące, no zależy po prostu co jest do zrobienia, tak? Ile jest gruzu do zniesienia, ile jest gruzu do zniesienia, ile jest przeróbek hydraulicznych, elektrycznych i tak dalej, i tak dalej. I no, różne czynniki nas są. Ja po prostu mówię po prostu ile czasu mniej więcej ja to na to potrzebuję, działam sami, albo po prostu się klient decyduje, albo się nie decyduje, tak. Nie, nie, nie będę tutaj nikogo oszukiwał, że jestem w stanie to zrobić w miesiąc, jak, jak dobrze wiem, że to nie jest realne, tak. Tak jak mówię, że często mam, znaczy większość zleceń to i tak wychodzi przez YouTube, powiedzmy jakieś siedemdziesiąt procent. Ludzie po prostu albo mnie oglądają, albo gdzieś komuś ktoś powie, że jakiś kanał mam, albo nawet po prostu jak ktoś do mnie z ogłoszenia, gdzieś tam od kogoś ma numer, a te osoby nie, na przykład nie wiedzą, że mam kanał, to zawsze link wysyłam i po prostu może sobie ma wgląd do tych moich prac, jak ja robię, co robię, ile czasu mi to zajmuje, ile za daną pracę biorę i tak dalej. I wtedy po prostu albo jest kontakt, albo tylko kontaktu nie ma, tak? No mi się wydaje, że <clears throat> osoby, które, tak jak ja, które się wy-, y, zajmują się wykończeniówką, to raczej ten kryzys to od, od, odczują po prostu na sam koniec, tak? No bo wiadomo, że firmy, które stawiają domy, no to już po prostu część domów stoi nie, nieskończonych, bo po prostu albo nie starczyło kredytu, albo klient miał część w gotówce, chciał wziąć kredyt, a wiadomo, teraz inflacja poszła do góry, stopy procentowe zresztą wszystko wie, wiecie jak to wygląda, dlatego nie będę na ten temat się rozpowiadał, po prostu nie, niektórych nie stać, po prostu budowy stoją, albo się wstrzymują, bo nie wiedzą co będzie za rok, za dwa. No, <clears throat> a druga sprawa, osoba, która pracuje sama, tak jak to zawsze jakieś tam zlecenie sobie znajdzie, tak, czy mniejsze, czy większe, gorzej jak ktoś ma firmę, ma dziesięć tam, czy tam więcej ludzi, no i musi im ciągłość prac zapewnić, tak, bo jeżeli ktoś ma na przykład, pracuje sama, jakieś tam zaplecze, jakieś tam po prostu pieniądze ma odłożone na czarną godzinę, jak na przykład posiedzi trzy cztery tygodnie w domu, to akurat nie zbiednieje, tak, to ma z czego żyć, ale osoba, która zatrudnia więcej ludzi, musi im robić te wypłaty co tydzień, czy tam co miesiąc, no to wiadomo, że każdy dzień dla niego, no to już jest strata. No dla mnie też jest strata, jeżeli mam jakoś, jakieś małe przejście między zleceniami, no ale wiadomo, im więcej ludzi człowiek zatrudnia, tym więcej ma na głowie, dlatego, a tym, a druga sprawa, że ciężko jest o takich pomocników, którzy też y, cały czas przychodzą do pracy i nie biorą jakichś na żądanie, bo wiadomo, że każdy ma jakieś tam wypadki losowe, czy tam źle się poczuje, no ale wiecie, jak jest to na budowie, różnie to bywa. I kolejny temat na ten film. Czy ceny robocizny stanieją, bo dużo osób pisze mi w komentarzach, o teraz będzie rynek klienta, będzie sobie sam wybierał, będziecie stać pod bramą i będziecie się prosić o pracę. Tak na pewno nie będzie. Nikt nie będzie robił za połowę ceny. Te...
Te koszty robocizny może spadną, ale nie tak dużo, bo druga sprawa, jeżeli ktoś ma więcej ludzi zatrudnia, tak jak powiedziałem, to nie będzie musiał opłacało dokładać do interesu. Jak ktoś mi powie, że wycenił powiedzmy remont generalny mieszkania na czterdzieści, a klient powie, że może mu dać dwadzieścia albo trzydzieści, jak on ma pięciu ludzi do opłacenia czy dziesięciu, no to nie wyjdzie na swoje, będzie musiał zapłacić pracowników, dla niego nic nie zostanie, albo po prostu zacznie działać sama, bo będzie musiał nie zwolnić tych ludzi i, no i na tym się skończy, tak? Nikt nie będzie dokładał do interesu. Jedno zlecenie, dwa można jakoś tam po prostu, chociaż czy wyjść na zero, no ale wiadomo, że każdy coś mieć coś odłożone i po to ktoś prowadzi tą firmę, żeby jakieś zyski z tego mieć, albo nie, nie żeby tylko do tego dokładać, albo wychodzić na zero, no to to też mija się z celem, no to po prostu lepiej zamknąć firmę i iść do kogoś na etat, na etat, tak? A druga sprawa, że koszty ZUS-u wszystkiego znowu, przecież co chwilę wzrasta wszystko, wszystkie składki, yy, dojazdy, paliwo, wszystko idzie do góry, no to moim zdaniem ceny usług na pewno nie spadną. Zresztą wszystkie usługi poszły do góry, nie mówimy tutaj tylko o, o budowlance, tylko, no wiadomo, zresztą wiecie jak jest, nie będę tutaj mówił, nie będę, yy, że że chleb idzie do góry, no wie, wiecie jak jest, wszystko idzie do góry, dlatego no, kryzys jest wszędzie, no ale zobaczymy jak będzie. No koszty robocizny, tak jak mówię wam, moim zdaniem nie spadną, a jeżeli spadną, to minimalnie, a jeżeli chodzi o ilość zleceń, no to zobacz, pewnie może być gorzej dopiero w przyszłym roku, no zobaczymy jak to wszystko wyjdzie. Chociaż znam osoby, które po prostu robiły takie, mają jednoosobowe działalności jak ja, ale po prostu już uciekły za granicę, bo widzą, co się w Polsce dzieje, tam jest jednak lepiej, lepiej można jeszcze zarobić, no i tych rąk jednak do pracy będzie, nie będzie dużo, chociaż wiecie jak jest, takich mietków pod sklepem to idzie łap-, włapać, a druga sprawa, klienci też często po prostu sobie robią selekcję, tak, tak zwane castingi i po prostu szukają, wysyłają zapytanie, ile pan bierze za metr położenia płytek czy za gładzie, tak jak po prostu mówię, mniej więcej, jeżeli ściana jest przygotowana, to, to mówię trzydzieści złotych za metr za położenie dwu-, dwukrotne, to i tak uwierzcie mi, że nie jest jakaś cena wygórowana. No to po prostu wygląda na to, że albo, no, no to zostaje po prostu taką odpowiedź, że to, to w takim, jak coś, to będę się odzywał, no to czyli wiem, że się nie odezwie, bo po prostu szuka najtańszego, no ale nie tędy droga, bo wiadomo, jeżeli kogoś znajdziecie, to on zrobi gładzie za piętnaście albo za dziesięć złotych za metr. Słyszałem, że też te się zdarzają, no to na pewno jakość wykonana nie będzie taka sama, bo nie oszukujmy się, taki co bierze mało za robotę, to będzie chciał po prostu zrobić ją jak najszybciej, się zawinąć i iść na inną robotę, tak nie będzie się głaskał, szukał, żeby każdą dziurkę czy jakąś tam ryskę wyłapać, no nie tędy droga jest, no ale wiadomo. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Zapra-, jak ja zawsze, jak zapraszam do dyskusji w komentarzach, tak samo jeżeli macie do mnie jakieś pytania, to po prostu wpiszcie w komentarzach. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.